To jest moja maszyna wydawająca piłeczki z Lego. Tu mam kuleczkę Geomax klocków takich, a tu mam dwie monety jeden euro, czyli osiem złotych. Aby uruchomić maszynę, najpierw trzeba tu wrzucić kulkę. Nic teraz nie działa. A, a tutaj jest właśnie szufladka, z której, którą trzeba otworzyć. I tędy wypadają monety z powrotem, żeby je odebrać. A teraz kręcę tym kołem zębatym. Nic, kuleczka nie wylatuje. Tędy kuleczka wylatuje. A tu są okienka, żeby było widać mechanizm. Teraz tak. Wkładamy tutaj jeden euro. Kręcimy kołem zębatym w lewo. Kuleczka wyleciała. Tędy się odbiera z powrotem monety. A tak wygląda blokada, gdzie monety się blokują. Tam jest takie, że tam moneta uderza i kulka się wtedy zwalnia. Dzięki za oglądnięcie. Proszę komentować, zapisać się i gwiazdkę postawić.